Jerzy Gronkiewicz. Droga po niebie. Żonie. Czyta Bogdan Dmowski. Życie szybko upływa. Mijają dni, miesiące, słońce wschodzi, zachodzi, księżyc i gwiazd tysiące. Płyniemy wielką łodzią, mleczną drogą po niebie, łuną słońca w obłokach, wtuleni mocno w siebie. Z otchłani łódź wypływa z nadzieją na pełne słońce, na jasność, miłość i życie. Przepiękne, nieustające.